Zapraszam do tego, żeby spojrzeć na zdrowie i poczuć zdrowie jako taniec ciała, emocji i myśli. I przybyć na 6. Kongres Zdrowia i Długowieczności organizowany przez Fundację Bądź 15 marca na Stadionie Legii. Bardzo dużo interesujących, doświadczonych prelegentów i prowadzących warsztaty. Ja będę miała przyjemność podzielić się tym, co od ponad 20 lat robię, czyli wytańczaniem życia, i poprowadzę warsztat w oparciu o elementy somatyki i pracy poprzez ciało, którą prowadziła dr Martha Eddy, tak zwane BodyMindDancing. Będzie ciekawie i praktycznie, ale co więcej, w otwartej przestrzeni poprowadzę tuż po 11 opowieści z językiem ruchu, opowieści prosto z głębi ciała. Trochę opowiem, dlaczego, po co i jak można słuchać ciała i poznawać jego język. Zapraszam, będzie naprawdę bardzo ciekawie i zdrowo!